Hej, cześć, czołem, tutaj ja, Xeno. Dzisiaj gramy w This Trip, ale nie w tamtą wersję starą, tylko tą nową, jakby można tak powiedzieć, że starą. Nie. Więc zaczynamy grę. Wychodzimy, my. O, okej. Ciekawe. Więc no, chcę powiedzieć, zaczynamy. Myk. Nie tutaj to było. Myk, myk, myk. Jeszcze tylko zjem przed podróżą. To chyba normalne. Dobra, więc zaczynamy podróż. O, jaki piękny dzień. Dobra, więc otwieramy to i jedziemy. No tak. Ze strony FT już widzę wielki dom, więc no, jedziemy. A, opuszczam stare śmieci do dupy te śmieci, kurde. Nie było nawet, był tylko jeden banan, jedno jabłko z tego, co tam widziałem. O w dupę. O w dupę. Dobra. Idź pan. Masz! Poleciał? Poleciał i git. Teraz tylko zakręcamy i... Jep! Dobra, mam mało czasu. Szybko, szybko, szybko. Obudził się. Shit. O. O, jak tutaj ładnie. Dobra. Zwiedzamy. Donat i... Co jeszcze? Są jakieś bronie. O, są te. O, kapsle. Podoba mi się. Pizza. Może być. No to ja. Water i oliwa. Tutaj to tego nie dotykamy, tego nie. To se zjem od razu. Nie chce mi się brać tego na dół, więc no. Nic nie było ciekawego w tym domu. Dobra, szybko, szybko, szybko. O! Jadymy! Gdzie on? O fuck. Jeszcze tego przejadę. Z całą prędkością. Jadymy. My! Głów dupę. Dobra, może nie żyje, może żyje. I tak mnie to nie obchodzi. Ważne, żeby podróż trwała. No te, dobra, nieważne, nie zwracam na to. O, przystanek. Przystanek autobusowy chyba z tego co widzę. Za dużo ludzi. Czy się nie ludzi, to są mutanty, czy jakim tam. Gra. Coś musi być ciekawego. A! Fuck! Nie! Pistolet! Mam infinity!
Nie ta strona! Nie! A! A! Co jest? Co to się stanęło? Nie wypał odcinek. O, tam widzę, pewnie będą tam na pewno auta. Jeszcze broń straciłem. A, straciłem tego z pola widzenia. Dobra, idę tam, bo mogą być tam auta, więc no. Okej, jestem już blisko, więc to będzie nudny odcinek. Już widzę tam grubasa zwalonego, co mi kurde zniszczył auto. Tu na twoją twarz. Matka cię patelnią biła, dlatego jesteś taki duży, kurde. Co jest? Tak z dupy drzewo upadło. To takie mało prawdopodobne. Do widzenia. Nie tak. Mam tutaj jakieś bronie. Kurde. Dzień dobry. Ja tylko przyszedłem po ten. Przyszedłem. No. Miło pana poznać. Ma pan tutaj jakieś bronie, żeby pana zabić? W sensie nie narzekam bycie z panem. Dobra, po prostu cię pędzlem tego. O fuck! Mam butelkę. Fuck. Jednocześnie też nic nie mam. Biorę tylko pędzel. Dobra. Szybka akcja! Pomocy! Dzień dobry! Dzień dobry! Proszę wyjść! Proszę wyjść. Fuck. Szybka, szybka ucieczka. Fuck, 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 fuck. A nie, to jednak zwykły mutant. To tam nie był jeszcze jeden. A! No, nie wypał. No. Postanowiłem jeszcze dla was rzucić butelką o kota głowę. Czemu? Czemu nie? Nie udało się. To się udało. To też się udało. Ała! Halo, teamerzy, teamują się, nie podoba mi się to. Został jeden. A!
Gin! Nie, nie, bije mnie! Pomocy! A, jep, jep, nie! Dobra, więc to tyle na ten odcinek. Zapamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i tak dalej, subskrypcję i wbicie na mojego Discorda. Bo czemu nie? Jakby wiecie, o co chodzi, więc no pa!